Pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzisiaj pokrótce omówimy sobie, jakie są poszczególne punkty herezji modernistycznej, które głosi Kościół posoborowy. I potem z dnia na dzień będziemy je coraz bardziej rozważać i wytykać, kto, jak, gdzie i kiedy ogłosił taką herezję. A więc podstawowy filar, ja to nazywam taki koń trojański tego tak zwanego drugiego Soboru Watykańskiego, to jest ekumenizm, kolegializm, indyferentyzm, latitudinarystyczna definicja Kościoła, czyli de facto protestancka. Co to w ogóle znaczy? To jest nawet można powiedzieć takie trudne słowo. To znaczy, że Kościół katolicki już nie jest jedynym Kościołem Chrystusa, ale Kościół katolicki tylko trwa w Kościele Chrystusa. Brzmi znajomo, jeżeli ktoś jest chociaż trochę już oczytany w tym, co głosi ten tak zwany Sobór. Z racji tego, że Kościół katolicki był jedynym Kościołem Jezusa Chrystusa przed tym tak zwanym drugim Soborem Watykańskim, a po nim stał się już tylko jednym z kościołów, które tworzą jakiś taki ogólny Kościół Chrystusa, razem z heretykami protestanckimi, razem ze schizmatykami prawosławnymi i innymi tego typu sekciarzami. Natomiast przeczy to chociażby definicji Piusa XII, którą on podał w encyklice z 1943 roku, który nazywa się Mystici Corporis, gdzie mówi, że właśnie Kościół katolicki to jest jedyny Kościół Chrystusa, aby do niego należeć, trzeba być nie tyle, że ochrzczonym, co wyznawać całą religię katolicką, wszystkie artykuły wiary. Czy heretycy protestanccy należą do Kościoła katolickiego i czy heretycy protestanccy wyznają wszystkie artykuły wiary razem z schizmatykami? Wątpię. A więc od razu należy tutaj tą definicję Kościoła odrzucić jako typowo luterańską i anglikańską, z racji tego, że sam przekonałem się na swojej własnej skórze, że podobną koncepcję Kościoła mają luteranie. I przekonałem się dokładnie o tym wtedy, kiedy rozmawiałem z jednym z tych luterańskich pastorów. Ale oprócz tego mamy oczywiście jeszcze relatywizację prawdy. Nie ma jednej słusznej, niezmiennej prawdy. Ona, podobnie jak dogmaty, ma ewoluować i dopasowywać się do współczesnego człowieka. A więc mamy tutaj humanizm w miejsce scholastyki. Scholastyka została wyrzucona z seminariów, a chociażby właśnie nauki świętego Tomasza z Akwinu jako tej perły średniowiecza nakazywał nauczać właśnie w seminariach, kiedy je zakładał Sobór Trydencki. A więc widzimy, dzisiaj bardziej niżeli na teologii skupia się na psychologii, a więc mamy kult człowieka, który jest także odzwierciedleniem tego, co mamy podczas nowej mszy. Podczas nowej mszy ksiądz stoi za przeproszeniem tyłkiem do strony tabernakulum, o ile ono jeszcze w ogóle jest w tym kościele, ale przodem w stronę ludzi. Nawet jeszcze do początku lat 2000, kiedy Benedykt XVI nie objął katedry świętego Piotra, nawet na tych ołtarzach, czy powiedzmy sobie wprost, stołach, a również zakazywał powrotu do stołów papież Pius XII ponownie w encyklice Mediator Dei i mówił tam dokładnie, tak jak macie tutaj to wklejone: błądzą ci, którzy chcą przywrócić ołtarzom pierwotny kształt stołu i usuwać czarny kolor z liturgii. Ani nie ma czarnego koloru w Novus Ordo, a są tym bardziej za to jeszcze stoły, które na początku w ogóle nawet były pozbawione krzyża. A widzimy, że tak jak ta sekta neokatechumenatu teraz po raz kolejny wyraża cały, można powiedzieć, artykuł wiary soborowy, No to ona wolała zamiast krzyża mieć również pośrodku swojego stolika, wokół którego wszyscy się gromadzą, czyli zero, sacrum, max profanum, jak tylko może być. Gitary zamiast chorału gregoriańskiego wolała sobie postawić menorę żydowską. A więc widzimy, że jest to po raz kolejny zasięgnięcie do herezji tego tak zwanego soboru, czyli Żydzi są naszymi starszymi braćmi w wierze, co jest w ogóle dla nich także obraźliwe, ponieważ im się to kojarzy, i to słusznie, z Ezawem, a wiemy, że Ezaw bardziej symbolizuje w Księdze Rodzaju kogoś potępionego, niżeli kogoś, kto może być jakimś autorytetem i wzorem, a więc dla Żydów to jest swoją drogą obraźliwe. No ale oni nie są z naszymi braćmi w wierze, tak samo zresztą jak i muzułmanie. Co robił papież Pius V z muzułmanami? On z nimi walczył i chodził na krucjaty. Czy Kościół posoborowy walczy o nawracanie muzułman? Nie. Papież Franciszek przecież podpisuje z nimi deklarację w Abu Dhabi o tworzeniu jakiejś jednej globalistycznej, masońskiej, światowej religii z Bogiem niewiadomego pochodzenia, niewiadomego imienia, który rzeczywiście jest już tylko jakimś wymysłem ludzkim i który zawsze ma się dopasować do człowieka, a nie człowiek do tego Pana Boga. No i właśnie, błądzą ci, którzy także twierdzą, że razem z muzułmanami, że razem z Żydami czcimy jednego Boga. Odnośnie Żydów talmudycznych, oni powstali po roku 70, kiedy zrujnowano świątynię jerozolimską. I powstali również wtedy w opozycji do chrześcijaństwa, z racji tego, że w swoich synagogach codziennie po kilka razy wyklinali chrześcijan, zwolenników drogi Nazarejczyka. W ogóle Nazarejczyk tak nazywa szatan Pana Jezusa, więc widzimy, że ta religia talmudyczna pochodzi po prostu od szatana, jest żydowskim neonazizmem. I możemy to w sumie sobie tak skonkludować. Natomiast święty Jan Apostoł w swoim pierwszym liście pisze, że kto nie ma syna, nie ma także i ojca. A więc skoro oni nie uznają Syna Bożego, nie mają także i Boga Ojca, a więc nie czcimy z Żydami jednego Boga. Natomiast odnośnie muzułman, to jak my możemy czcić z nimi jednego Boga, skoro oni nie uznają Trójcy Świętej i ją w swoim Koranie porównują, za przeproszeniem tutaj oczywiście dla was, do odchodów. No i oczywiście nie wiem tutaj, na jakiej płaszczyźnie można prowadzić z nimi dialog, skoro oni uznają, że owszem, to jest religia pokoju, ale tylko tam, gdzie islam panuje. Jeżeli gdzieś islam nie panuje, to trzeba go wnieść jeszcze na maczetach, czy bardziej można powiedzieć, odnosząc się do dzisiejszych warunków, na karabinach. A więc kolejna herezja. Kolejną herezją jest także to, że ty masz wolność sumienia, czyli że możesz sobie wybierać, jaką religię ty chcesz wyznawać. No i Pan Bóg daje ci do tego prawo. Nie, Pan Bóg objawił się jako prawda i tylko prawdę możesz wyznawać, żeby zostać zbawionym. Natomiast prawdy nie ma, to tak jak mówi to nowy katechizm chociażby, nie ma prawdy u protestantów, nie ma prawdy w innych jakichś tego typu diabelskich religiach, które są neopogańskim szwindlem, który trzeba zniszczyć. Tak samo jak i trzeba zniszczyć modernizm. Dlatego właśnie powinniśmy przeciwstawić się tej relatywizacji sumienia, temu, że nie ma jednej obiektywnej prawdy, ale modernizm jest także znany z tego archeologizmu, czyli powrotu do starożytności. Odrzucamy to, co Kościół wypracował przez wieki i wracamy do korzeni. Czyli Duch Święty, idącym tokiem myślenia oczywiście, musiał się gdzieś pomylić. Czyli człowiek stawia siebie ponad Pana Boga.
Ponadto mamy ewolucjonizm dogmatów. Na przykład papież Franciszek stwierdził niedawno, albo jak przynajmniej jakiś czas temu, że trzeba zmienić definicję dogmatu o nieomylności papieskiej Pierwszego Soboru Watykańskiego, potępione w encyklice Pascendi jako objaw modernizmu. Dogmaty są niezmienne i zawsze muszą pozostać w takiej formie, w jakiej zostały one ustalone. No i oprócz tego, że w modernizmie nie ma też jakichś takich określonych dogmatów, ponieważ tam nie można sprecyzować jednej konkretnej, niezmiennej prawdy, no to zobaczmy, że ten tak zwany Drugi Sobór Watykański stanowi uber dogmat dla modernistów, mimo że nic tam nie zostało uchwalone, nawet dogmatycznego, a sobór został zwołany bezprawnie, bez żadnych podstaw. Natomiast jeżeli możemy tak sobie oczywiście nawiązać do tego w sferze liturgii, no to liturgia i pobożność. Ogołocono obrzędy zewnętrzne, żeby przeżywać nie kult już w ciele, ale kult także tylko i wyłącznie już w duchu. Na przykład nie, ja przed Panem Jezusem nie klęknę do komunii, ale uczczę go za to w moim sercu. To jest ohydna i wierutna gnostycka herezja. Oczywiście zostało to także zniesione wraz z, można powiedzieć, ta herezja z tym monarchicznym systemem Kościoła, który został najpierw zamieniony na kolegialny, a teraz widzimy kolejną tego ewolucję, czyli synodalny system Kościoła, gdzie nie ma już Kościoła nauczającego, ale Kościół nauczający musi się wsłuchiwać w to, co chce proletariat i wdrażać to do chociażby agendy liturgicznej, czy do agendy, która ma prowadzić Kościół doktrynalnie przede wszystkim. I widzimy, co się dzieje chociażby na płaszczyźnie niemieckiej. To jest zbór już, a nie Kościół. A tam herezje szerzą się w najlepsze. Mamy księży, którzy jawnie wspierają LGBT, którzy nawet nie wierzą, że zło istnieje. No i konfesjonały chociażby, które zamieniły się w pomieszczenie dla szczotek, jakieś takie sanitarne, można powiedzieć. A ponadto, jeżeli chcemy tutaj też nawiązać do liberalizmu, tak, to jest także zbiór w herezji modernistycznej wszelkiej maści nalotów liberalnych poglądów, które także zostały potępione przez Leona XIII w encyklice Libertas. Ponadto papieże od Piusa V po Piusa IX i X ostrzegali przed liberalizmem. Mówili: strzeżcie się katolików liberalnych, którzy są wilkami w owczej skórze. I te słowa powiedział papież Pius IX właśnie o nich. No i również odnośnie tego liberalizmu fałszywego i tej ukrytej moralności, w cudzysłowie pseudomoralności, która mówi o tym, że należy ogołocić zewnętrzne bogactwo liturgii i wrócić do pierwotnej prostoty. Także zostaje to potępione jako herezja amerykanistów przez papieża Piusa X. Oczywiście więcej jest tego wszystkiego, tak tylko pokrótce to streściłem, jednak ten podstawowy koń trojański Soboru Watykańskiego II i to na nim głównie się skupimy, czyli kolegializm, ekumenizm i indyferentyzm oraz protestancka definicja Kościoła i masońskie powszechne braterstwo wraz z wolnością sumienia. To będziemy rozważać i oczywiście próbować obalić, aby zniszczyć tą przebrzydłą diabelską herezję. Nie ma na niej miejsca Przede wszystkim, żeby się szerzyła na TikToku, jeszcze przybierała ona barwy katolicyzmu. Każdy, kto głosi modernizm, a mieni się katolikiem, jest wilkiem w owczej skórze i należy go zdemaskować i próbować nawrócić. Inaczej on będzie prowadził wasze dusze do potępienia zamiast do zbawienia. I będzie jak ten faryzeusz, który będzie przemierzał morza i lądy, żeby zyskać jednego współwyznawcę, a gdy już go znajdzie, czyni go bardziej winnym piekła dwakroć niż on sam jest. Strzeżcie się modernistów, strzeżcie się wilków w owczych skórach, ale przede wszystkim strzeżcie się tej ohydnej, przebrzydłej, diabelskiej herezji, która jest ściekiem wszystkich innych herezji, jak to powiedział o niej święty Pius X.